Siema, siema, witajcie w drugim odcinku unboxingu części do Kawasaki. Powiem wam, że to jest jeden z najdroższych unboxingów na moim kanale. Jeżeli chcecie zobaczyć, co znajduje się oto w tej większej paczce, a naprawdę znajduje się tam droga rzecz, zostańcie do samego końca. Tutaj zaraz pokażę wam się przycisk subskrybuj. Jeżeli wasz przycisk jest na czerwono, kliknijcie w niego, żeby był siwy, aby mieć powiadomienia o nowych filmikach i być na bieżąco. Na górze tutaj widzicie filter paliwa, wężyk do paliwa i nową świecę irydową do Kawasaki. Więc co, przecinamy pierwszą paczkę i zobaczymy, co znajduje się w środku. Więc co, patrzcie i czekajcie. No nic, więc mamy unboxing. Więc co znajduje się w takiej paczce, już zaraz wszystko będzie wyjaśnione. No to zaczynamy. Więc na pierwszy rzut idzie uszczelniacz do wałka napędzającego zawory wydechowe w cylindrze. Tutaj wam się pokazuje cena i zdjęcie podglądowe, jak to właśnie wygląda. Oczywiście wszystkie części są oryginalne do Kawasaki. Więc jak tu widzicie, mamy tutaj uszczelniacz do wałka napędzającego zawory wydechowe. Następną rzeczą będzie to tworzeń do dolnej główki korbowodu. Więc sami widzicie, jak to wygląda. Oczywiście tutaj też część jest oryginalna. No wszystkie części są oryginalne, oprócz jednej, ale to się przekonacie, jaka to będzie część. A z tego względu, ponieważ ona już jest nieprodukowana. Na dzień dzisiejszy chyba już nie będzie przez firmę Kawasaki, ale tego nie wiem. Tutaj mamy dalej, tutaj mamy korbowód, nowiutki oczywiście do Kawasaki. Zaraz będziecie mieli zdjęcie pokazane, jak to wygląda podglądowe, właśnie widzicie. Więc co, tutaj się trochę wysiliłem, żeby wam pokazać, że autentycznie jest to oryginalny korbowód. No, nie żałowałem na remont Kawasaki, więc sami widzicie, wszystko jest na oryginalnych częściach, nie żadne zamienniki, tylko oryginał. Dalej, co my tu mamy? Tutaj mamy uszczelniacz do łożyska wału korbowego. Uszczelniacz łożyska wału korbowego. Są tutaj dwa uszczelniacze, jeden większy, drugi mniejszy, więc no i tyle w temacie, tak? Jedziemy dalej. Tutaj mamy sworzeń do mocowania góry korbowodu. Oczywiście chodzi tutaj o mocowanie tłoka z korbowodem. Tak samo oryginalnie, no. Nie będę się powtarzał. Dalej tutaj mamy, tutaj to są takie małe kołeczki naprowadzające głowicę do cylindra. No, więc sami widzicie, jak to wygląda. Ale tutaj ktoś się spyta, a przecież potrzebne są ci dwie sztuki, a w opakowaniu masz 10. No nie ma możliwości w Kawasaki kupywania pojedynczych sztuk. Kupujesz całe opakowanie, więc musiałem kupić 10 sztuk, tak? A chciałem, żeby to było oryginalne. Tutaj mamy łożysko górne korbowodu. No, wiadomo, o co chodzi, no. Górne łożysko korbowodu. Tutaj macie zdjęcie podglądowe, jak to właśnie wygląda. Dobra, jedziemy dalej. Tutaj mamy dwie szpilki do mocowania cylindra z głowicą. Zakupiłem dwie szpilki z tego względu, ponieważ no tam dwie sztuki już były w takim średnim stanie, więc dokupiłem dwie, tak żeby wszystko było no dobrze. Nie powiem, że idealnie, ale dobrze. Znaczy, no idealnie, o. Żeby było idealnie, nie to, że a może pojeździ, nie. Ma być zajebiście. No, więc dwie sztuki szpilek. Jedziemy dalej. Dalej co mamy? Tutaj mamy, to są podkładki do wału korbowego. Są podkładki między korbowód, no między korbowód, co nie? Że w środku masz łożysko, korbowód i dwie podkładki między wałem, co nie? No więc co potrzebne? Dwie podkładki. Ten, kto rozkładał silnik, rozbierał, to będzie wiedział, o co chodzi. Dalej. Dalej mamy tutaj spinki do tłoka. Inaczej, spinki do sworznia, co nie? Na tłoku. Dobrze mówię? Na tłoku. Tak, żeby ten sworzeń nie wyleciał. No wiadomo, no wiadomo, o co chodzi. Tutaj macie zdjęcie podglądowe. No i tam się ten cena, ale tak każdy się skapnie. Co my tutaj mamy? A to są sworznie naprowadzające cylinder do karterów. To nie? Wiecie, o co chodzi? Sworzeń naprowadzający cylinder na kartery. No. Tak samo oryginał.
Dalej. Tutaj mamy... O, i to jest właśnie ta jedyna rzecz, która jest nieoryginalna, ponieważ już jest nieprodukowana do Kawasaki poprzez firmę Kawasaki. Więc zakupiłem łożysko Proxa, jest to łożysko dolne korbowodu. No mi się zdaje, że jest to jeden z lepszych zamienników. No, tam się nie przestraszcie, że to łożysko jest tak rozwalone, po prostu on tak wygląda, tylko po prostu trzeba te wałeczki powkładać w swoje gniazda i wszystko będzie śmigało, co nie? No według mnie jest to jeden z najlepszych zamienników, jakie można dostać na rynku. No, tylko bardzo ważna rzecz, że nie wolno zgubić żadnych z tych wałków, co nie? Bo jak zgubisz jeden wałek, to już po łożysku. Dalej tutaj mamy właśnie ten drugi, mniejszy uszczelniacz do łożyska wału korbowego. No, uszczelniacz olejowy. No, dokładnie, tutaj macie zdjęcie podglądowe, jak to wygląda. No i co? Dalej. Co my tu mamy? Tutaj mamy oczywiście też oryginalne pierścienie na tłok. Znajdują się no dwie sztuki oczywiście. I tutaj macie, no oczywiście ceny są podane. Za ile kupiłem oczywiście, prawda? Te części. Jedni powiedzą, że a może to, że przepłaciłeś, mogłeś kupić, no ale chciałem, żeby to było w oryginale i tyle, to nie? I tyle, żeby sztuka śmigała, a nie tam to pierdolenie. Dobra, dalej tutaj mamy tłok. Tłok oczywiście jest to też oryginalny. Oryginalny tłok do Kawasaki, więc możecie zobaczyć, jak on właśnie wygląda. Selekcja B dopasowana, tutaj już mogę powiedzieć trailer. Taki trailer, taki zwiastun dalszego filmiku do cylindra, że dopasowany tłok fabrycznie do cylindra, więc tak jak fabryka robi, tak będzie zrobione, co nie? No, więc co, więc no i tyle, no. Co by tu więcej gadać? Tutaj wam przedstawiłem wszystkie części. Nie, nie, nie wszystkie części. Jeszcze dwa łożyska. Dwa? Tak, dwa łożyska na wał korbowy, ale nie mam ich przy sobie, ponieważ już one poszły automatycznie do kumpla, który będzie właśnie ten dół silnika składał, co nie? Wiadomo, bo górę silnika złoży sam, ale dół silnika, ten wał złożyć, kartery, skrzynię to złoży kumpel, co nie? No. Więc co? Więc przechodzimy dalej do dalszego filmiku.
Do najdroższego unboxingu, można tak powiedzieć. No, zobaczymy, jak to wyjdzie. No jak to wyjdzie? No musi jakoś to wyjść, co nie? No więc co, ja nie przedłużam. Lecimy dalej do dalszego unboxingu części na tym kanale. Siemano, trzymajcie się. Więc co się może znajdować w tym pudełku, możecie już się właśnie domyślać. Ja już wcześniej wam trochę tam podpowiedziałem, co się może znajdować w tym pudełku. Więc co, więc otwieramy powoli, powoli, bo naprawdę jest to cenna rzecz. Naprawdę cenna rzecz. Kuźwa, cenna rzecz. Naprawdę. Powoli, tak żeby tego nie uszkodzić. Powiem wam, że tak się stresuję na tą przesyłkę, tak długo czekałem, ponieważ no rzadko kto kupuje do 2003 roku nowy cylinder do Kawasaki. No jakiś tylko debile, co nie? No ale no chciałem nowy Nikasil, chciałem nowy cylinder z Nikasilem oryginalnym, no to będę miał, no. No jestem trochę pieprznięty, no ale no nic. No, więc sami widzicie, ten oczywiście cylinder jest zalany, nasmarowany olejem. Będzie trzeba go później przy składaniu obmyć ropo, a później benzyną osuszyć. Więc sami widzicie, możecie zauważyć, jak widać właśnie ten fabryczny Nikasil. Oczywiście cylinder jest bez żadnych tam zaworów, bez żadnych uszczelniaczy. To jest czysty cylinder. Tutaj mam dla przykładu pokazany stary cylinder, a tam macie po prawo stary, po lewo nowy, więc możecie zauważyć różnicę. No różnicy żadnych praktycznie nie ma, tak? O, tutaj macie pokazaną cenę, ile to kosztuje. O kurwa, no, o kurwa. <laughs> No tyle kosztowało. Ale no nic, no czego się nie robi dla pasji. No. Więc co? Więc co tu więcej gadać? Co tu więcej gadać, no. Ważne, że ta przesyłka, która tyle kosztowała, że dotarła do mnie w jednym kawałku. Powiem wam, że za tyle to niektórzy kupują motorowe, kuźwa nowy, za taką cenę. A tutaj taki kawałek aluminium tyle kosztowało, no ale dobra, no. Pal to licho, no.
No i co? No i tyle, no. Tyle z unboxingu. W następnym filmiku oczywiście będzie składanie tego wszystkiego do całości, no i pierwsze odpalenie, prawda? No nic. Dobra. Co ja mam tu więcej wam powiedzieć? No nic. Dobra. Trzymajcie się. Nie przedłużam. Zostawcie subika, łapę w górę, komentarz pozytywny pod filmikiem. Ja nie przedłużam. Siema, elo.